Drodzy Państwo, myliłem się. Najprawdopodobniej się myliłem, jeśli chodzi o takie globalne tłumaczenie ostatnich przeczuć, ale nie myliłem się zupełnie, jeśli chodzi o sprawdzenie się tych przeczuć w skali takiej mikro, w skali mojej własnej osobistej. Wytłumaczę Wam to wszystko, jak się lepiej poczuję, bo zachorowałem i po prostu muszę zrobić dłuższą edycję. Dla mnie ona będzie bardzo ciekawa, nie wiem jak dla Was. I Wam tam wszystko wytłumaczę krok po kroku, co się działo od miesiąca, od 3 miesięcy, aż do dnia, jak się przyznałem, że to ja jestem tym jasnowidzem, bo to jest wszystko razem połączone, łącznie z tym, że straciłem smartfona, no i tak nieszczęśliwie z tymi wybuchami atomowymi. Na 99,9 jestem pewien, że nie będzie żadnych wybuchów, bo widzę, co się dzieje jakby u mnie w życiu i to jest ten tak zwany krwawy czerwiec Jackowskiego, tak? Czyli jak pan Krzysztof Jackowski kiedyś właśnie prorokował krwawy czerwiec i on widział po prostu jakby, że w miastach są protesty i krwawe tłumienie tych protestów i takie rzeczy, a chodziło tylko i wyłącznie o jego pobyt w szpitalu i operację na serce, co było też symboliczne, tak? Czyli właśnie, że miasto jako serce, tak? Ulice jako żyły, ludność jako krew. Tylko on to jakby inaczej przetłumaczył, myślał, że chodzi o zdarzenia globalne, a chodziło tylko i wyłącznie o jego własne życie i tak samo w tym momencie jest ze mną. Po prostu tak zostałem jakby przyciśnięty przez opatrzność, żeby się w końcu już przyznać, że to ja daję te przeczucia. I opatrzność różnymi drogami wymyślnymi starała się mnie jakby tak przydusić, przymusić jakby, żeby to się wydarzyło i z tym to jest wszystko jakby połączone i skorelowane. I teraz jestem tego naprawdę na 99,9 pewien, nie? Dlatego jakby odwołuję te moje słowa, jeśli chodzi o jakieś wybuchy. Być może coś takiego może mieć miejsce, ale w przyszłości dalszej. Tylko trzeba się nad tym pochylić na chwilę i Wam spokojnie wytłumaczyć, żebyście wszystko dokładnie po kolei zrozumieli. Dla mnie jest to niezwykle ciekawe. Mam nadzieję, że Was też zainteresuje. Dla ludzi, których naprawdę interesuje to zjawisko jasnowidzenia, to będzie trochę pouczające, bo myślę, że nawet dla pana Krzysztofa Jackowskiego też było pouczające, nie? Że on przez parę miesięcy mówił o krwawym czerwcu, a potem się okazało, że to było to i dopiero po jakimś czasie, tam chyba po pół roku on doszedł do wniosku, że to chodziło po prostu o tą jego operację. Nie? To jest dokładnie to samo, co z wielkim zaciemnieniem. To jest najlepszy przykład właśnie z moich przeczuć właśnie, że ja miałem przeczucie na 2 tygodnie wcześniej, półtora roku temu, że będzie tak zwane wielkie zaciemnienie, ale nie wiedziałem, czy to chodzi o planetę, czy o Europę, czy o Polskę, czy o Gdańsk, czy może o moje prywatne życie.
A w tym momencie chodziło o Trójmiasto, tak, że w Trójmieście wszystkie urzędy pogasiły światła w ramach protestu, tak. I to jest bardzo dobry przykład jakby, nie? Że nie było wielkiego zaciemnienia słońca, nie było 3 dni ciemności ani takich rzeczy. Chodziło tylko o to, że tutaj, gdzie żyję, czyli w Gdańsku, w Trójmieście, w tych wszystkich ratuszach, w jakichś fontannach Neptuna, w różnych takich miejscach turystycznych pogasili światła na znak protestu właśnie. Nie? No i to tam udało mi się jakoś tak wyczuć 2 tygodnie wcześniej, nie? I tu jest ta sama historia, tylko ona już się tyczy nie Trójmiasta, tylko mnie osobiście, nie? Ona się tyczy tego przyznania się do tego, że ja mam te poczucia i że anonimowy jasnowidz z Gdańska to jestem ja sam. Tyczy się też utraty smartfona, bo straciłem smartfona i wielu, wielu innych rzeczy, nie? Powiem Wam tylko w jednym zdaniu właśnie, że od miesiąca wiedziałem i to bardzo dobrze, kilka osób o tym wie, że do 28 lutego mam się przyznać. Ja to wiedziałem bardzo dobrze. No i nagrałem audycję, wstydziłem się, nie puściłem. Potem następnego dnia straciłem smartfona, nie? I tyle. I ja to tak widzę, że to jest jakby takie działanie opatrzności, jakby, tak? Może też ja sam wyczułem, jeśli chodzi o moje własne życie, że do 28 lutego się muszę przyznać, bo 1 marca stracę smartfona i nie będę mógł udowodnić tych SMS-ów od anonimowego jasnowidza z Gdańska. Wczoraj byłem w warsztacie w firmie, która naprawia te telefony komórkowe i nie chcieli się podjąć naprawy tego telefonu, ani też mówią, że jest raczej niemożliwe, żeby wyciągnąć z niego dane, nie? No bardzo mi się przykro zrobiło z tego powodu. No mam też drugiego smartfona, ale ja wiem, że nie wszystkie SMS-y są i w jednym, i w drugim smartfonie, bo czasem ja te SMS-y wysyłam w taki sposób, że na przykład, że mam jednego smartfona i wysyłam tego SMS-a z tego numeru na ten numer, na swój własny numer, nie? I wtedy on się znalazł tylko w tym jednym smartfonie w dwóch kopiach, tak, a w tym drugim go nie było. No mam nadzieję, że Armada, Kacper, Dawid i wiele takich innych najbardziej koronnych to przetrwało, ale na razie się źle czuję, nie mam siły wertować tej komórki i patrzeć się. No i tyle. Jest to długa historia, opowiem Wam to wszystko na spokojnie. Teraz w skrócie Wam powiedziałem, jakby, czego będzie się tyczyć audycja, na której na spokojnie, krok po kroku właśnie wytłumaczę, jak to się wszystko stało, więc jakby cieszę się, że zawczasu tak jakoś zrozumiałem, że jakoś częściowo odwołam jakby ten, powiedzmy, alarm, tak, te 2 dni, ale też jakby No, niewykluczone, że coś takiego się może oczywiście zdarzyć, jakby tak, ale myślę, że nie teraz i przepraszam, jeśli kogoś przestraszyłem, to przepraszam. Ja też w komentarzach tam pisałem, tak, że mam wątpliwości, że pytałem się was, co wy sądzicie, żebyście napisali w komentarzach jakby tak, czy to może więcej zła idzie z takiego filmu niż więcej dobra, nie? Bo taki też jest wyznacznik, tak? Jeżeli idzie więcej zła, to trzeba zaprzestać tego robić, nie? Jeżeli więcej korzyści jest, to można to kontynuować, a jeżeli więcej niekorzyści jest, to należałoby przestać, jakby, tak? No i tyle. Dobra, to dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że Wam spokojnie to wszystko wytłumaczę. Może uda mi się kamerę uruchomić tak, żeby było mnie widać, a nie tylko sam dźwięk i Wam to wszystko wytłumaczę. Proszę o wyrozumiałość no i tyle. Powiem Wam jeszcze fajny sen z Jackowskim, a w sumie były dwa takie sny niesamowite. No to może zrobię z tego całą jedną audycję, to w zasadzie wszystko zrozumiecie w jednej audycji, nie? Bo widzę, że jest te parę osób, które to interesuje, więc tam myślę, że w jakieś 30 minut wszystko krok po kroku wytłumaczę, łącznie z tymi snami od Jackowskiego i resztą. Oj, przepraszam, bo mikrofon jest innego rodzaju. Dobra, to dziękuję i pozdrawiam serdecznie. No i tyle, i trzymajcie się. Jeśli kogoś przestraszyłem, to przepraszam. Przyznaję się jakby do winy, tak, że źle zinterpretowałem te rzeczy. Wszystko pasuje, czyli żeby nie było wątpliwości, wszystkie te elementy układanki pasują, tak? Czyli te 2 dni, co pan Krzysztof mówił, u mnie te 7 dni, wszystko dokładnie pasuje, ale to w inny sposób jakby, nie? To chodziło o to, że opatrzność chciała mnie przydusić i na przykład ja teraz żadnych zapasów nie zrobię, bo jestem chory i czy przez 2-3 dni będę wyjęty, tak? Troszkę z użytkowania, bo się po prostu jakby źle czuję. I co? No i tyle. I tutaj jakby tak już dawno nie chorowałem, więc teraz jakby faktycznie na 7 dni wcześniej wyczułem też swoje takie dolegliwości, ale też to było też związane w sumie z tą Ukrainą, bo jednak ta przepowiednia została dana jakby przed jeszcze atakiem chyba, bo to było takie coś, że ja powiedziałem w środę, że jutro ostatni dzień na zapasy, na spokojnie, tak? Więc jak w czwartek wybuchł konflikt, tak? Jeśli dobrze pamiętam, to wtedy faktycznie, mimo że był konflikt, to jednak jeszcze był względny spokój, przynajmniej w Gdańsku, gdzie żyję, a dopiero następnego dnia w piątek, tydzień temu, zaczęły się kolejki o paliwo, nie? Więc to wszystko jakoś tak pasowało jakby do tego poczucia, ale jednocześnie ono jest skoordynowane z moim własnym, prywatnym poczuciem mojego ciała fizycznego i też tego, co się w moim życiu jakby dzieje, nie? No i tyle. A te dwie piłeczki pomarańczowe No, dobra, bo to trzeba wszystko dokładnie wytłumaczyć, wiecie, to dobra, na razie skończmy, bo podejmę się tego na spokojnie przed kamerą, żebyście widzieli mnie, żeby tak widzieć, czuć jakby tak, że widać mnie i że czuć, że mówię prawdę. Chociaż po głosie też można poznać, ale nie wiem, czy to każdy ma takie umiejętności, no. Ja tak czasem mam, jakby tak, że od razu wiem, kto mówi prawdę, a kto nie mówi <laughs> prawdy. Zresztą wy też, myślę, że na pewno część z was ma, nie? Nie, ten, nie? Nie wiem, czy wam jeszcze mówiłem to poczucie, ale jak rozmawiałem z jednym kolegą i się pewnie pytał jakby o przeczucie, jeśli chodzi o Olafa Scholza, nie? Czy tego kanclerza Niemiec, to było niesamowite, bo poczułem ewidentne poczucie, że Niemcy liczą tylko kasę. Niemcy liczą tylko kasę, nie? To jest jedno. Aha, a drugie to jeszcze chciałem powiedzieć, że wydaje mi się, tak pozwolę sobie do tej 10. minuty dotrwać i skończę. To wydaje mi się też, że jeśli chodzi właśnie o te poczucie jasnowidza, czyli moje własne tak naprawdę, z jesieni zeszłego roku, że Niemcy jakby zdradzą i że to będzie ich ostatnia zdrada i potem Niemiec już nie będzie, to trochę dochodzę do wniosku, chociaż boję się teraz jakby popełniać tych błędów, bo może ja źle to interpretuję, ale boję się, że to może być coś takiego, że to jest ich ostatnia zdrada, czyli że oni po prostu ewidentnie się ugadali z Rosjanami i że oni dobrze wiedzieli, że Rosjanie uderzą. Przekonuje mnie do tego po prostu to wydarzenie, że jak Rosjanie uderzyli na Ukrainę, to Niemcy przez te 2-3 dni zachowali ciszę. Dlaczego? Bo oni wiedzieli, że Rosjanie uderzą i oni wiedzieli, że Rosjanie mówili, że w 2-3 dni dojdziemy i będzie pozamiatane, nie? Oczywiście Władimir nie zdradzi wszystkich planów, on ma awaryjne plany, wie, że może się noga powinąć i to będzie trwało 2 tygodnie albo 2 miesiące, ale myślę, że po prostu Niemcy o tym wiedzieli, dlatego zachowali powściągliwość, nie? I dopiero po trzecim dniu, jak trzeci dzień mijał i widzieli, że to jednak jest lipa, uważnie się przyglądali, tak, ale stwierdzili, że jest lipa, to wtedy szybko zwrócili wajchę w drugą stronę. I oni myślą, że my tego nie zobaczymy. Oni myślą, że my nie zobaczymy tego, że oni kłamią, nie? Niestety, no wiem, że nie, może ktoś, ja sam tam też kiedyś miałem dobrych znajomych, ale ja mówię generalnie o całej cywilizacji, jakby, tak? Nie o pojedynczych ludziach, tylko o całej cywilizacji, o całym państwie niemieckim, że, czy tym rządzie, tak? Myślę, że tak, że to jest taka powtórka z rozrywki, że po 70 latach mamy powtórkę z rozrywki na tych liniach czasowych i że wszystko tak to przypomina i ta atmosfera i wszystko, co się dzieje. I tak samo jest właśnie z Niemcami i z Rosjanami, że oni się ugadali, to jest taki nowy pakt Ribbentrop-Mołotow i oni dobrze wiedzieli, że oni po prostu prędzej czy później uderzą i dlatego nie chcieli pomagać, nie? Ponieważ plan się zmienił, więc oni przeredagowali swoje stanowisko, ale to zdradza ich intencje. Oni od samego początku wiedzieli i to było ukartowane, nie? Tylko teraz niestety już im się tak nie upiecze i prędzej czy później przyjdzie ta sprawiedliwość jakby z góry, nie? Tak to widzę, tak uważam, nie? To jest moje zdanie, nie?
Dobra, to nic, dzięki za uwagę i jeszcze raz dziękuję za wyrozumiałość. Powiem Wam później ten sen z Jackowskim, gdzie dokładnie było powiedziane właśnie, że sztuka jasnowidzenia to jest sztuka upadania. Ale to osobną audycję, żeby na spokojnie to wszystko sobie normalnie rozważyć, żebyście to dobrze zrozumieli. Dobra, to dziękuję Wam wszystkim, pozdrawiam i dzięki Bogu żadne atomówki najprawdopodobniej nie wybuchną i z tego się cieszę. To z Panem Bogiem, hej.